Katalog okazji od poniedziałku dwudziestego drugiego września do dwudziestego siódmego września. Tutaj będziemy mieć bardzo fajne narzędzia. Będą to narzędzia marki Parkside Performance. Narzędzia rozpoczynają się od dwudziestego siódmego września. Strona czwarta, mamy wiertarko-wkrętarkę marki Parkside Performance o sto złotych taniej, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Bardzo fajna wiertarko-wkrętarka. Dodatkowo ona posiada akumulator cztery amperogodziny oraz ładowarkę w zestawie. Posiada ten system łączenia z Bluetooth. Możemy połączyć się z aplikacją, ustawić parametry poprzez smartfona, przez aplikację Lidl Home. Piąta i szósta strona to tutaj mamy aktywację kuponów czterdzieści procent, dwadzieścia pięć procent taniej. Reflektor akumulatorowy cztery tysiące lumenów, zyskujemy siedemdziesiąt złotych. Frezarka górnowrzecionowa tysiąc dwieście watów, młotowiertarka udarowa o mocy tysiąc pięćset pięćdziesiąt watów, dwadzieścia pięć procent taniej. No ale musimy sobie w aplikacji aktywować kupon albo tej komputerowej, albo przez smartfona. Również na szóstej stronie mamy szlifierkę, y, mimośrodową sto osiemdziesiąt jeden złotych. To jest szlifierka wielofunkcyjna, czyli pewnie ta trzy w jednym, co możemy zmieniać sobie te podstawy. Będziemy mieć takie żelazko mimośrodową i oscylacyjną oraz dwie szlifierki stołowe, taśmowa i tarczowa, szlifierka na mokro, na sucho o mocy dwieście pięćdziesiąt watów, trzydzieści pięć procent taniej. Również o dwadzieścia procent będziemy mieć, y, obniżkę ceny na akumulatory. Są to akumulatory dwunastowoltowe, pięć amperogodzin oraz dwie i pół amperogodziny. Bardzo ciekawe ceny. Tu mamy dwie i pół amperogodziny za sześćdziesiąt trzy złote. sto trzy złote kosztuje pięć amperogodzin, a z ładowarką za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Akumulator Parkside Performance dwanaście amperogodzin o napięciu dwudziestu woltów. Jeszcze obok mamy za dwieście czterdzieści dziewięć złotych akumulator osiem amperogodzin oraz sto czterdzieści dziewięć złotych cztery amperogodziny. To są akumulatory Smart Bluetooth.
Wspominana już wiertarko-wkrętarka, maksymalny moment obrotowy sześćdziesiąt niutonometrów, na pierwszym biegu od zera do pięciuset, na drugim biegu od zera do dwa tysiące obrotów na minutę, akumulator cztery amperogodziny w zestawie, ładowarka sto złotych taniej. Tutaj mamy fajną nowość, tego jeszcze nigdy nie było. Te narzędzia mamy od soboty dwudziestego siódmego września. Akumulatorowa grzechotka o napięciu dwudziestu woltów, maksymalny moment obrotowy siedemdziesiąt pięć niutonometrów, zintegrowana lampa L E D, głowica obracana w czterech zakresach, silnik bezszczotkowy, dodatkowo walizeczka w zestawie i jeszcze mamy akumulator dwa amperogodziny i ładowarkę. Parkside posiada grzechotki, ale to są tego typu zielonego. Tutaj mamy nowość Parkside Performance. Fajna grzechoteczka kątowa. Ciekawe jak się sprawdza, fajnie wygląda jak na razie. Kolejna nowość. Laser krzyżowy trzy razy trzysta sześćdziesiąt stopni. Tutaj mamy w zestawie akumulator cztery amperogodziny, walizkę. No na pewno akumulator, ładowarka robi też cenę. Trzeba liczyć, że to będzie koszt około dwieście złotych, czyli ten, ten laser będzie kosztował sam z tym statywem około trzysta złotych. Szlifierka kątowa, również na akumulator dwudziestowoltowy, Smart Bluetooth, sto złotych taniej. Cena dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W zestawie akumulator cztery amperogodziny typu Smart plus ładowarka, czyli wychodzi na to, że mniej więcej ta sama szlifierka bez tego akumulatora i ładowarki kosztuje około sto złotych. pięć lat gwarancji, obroty na biegu jałowym dziesięć tysięcy, średnica tarczy F I sto dwadzieścia pięć milimetrów, silnik bezszczotkowy. Obok na stronie mamy akcesoria warsztatowe, zestaw trzech kluczy nastawnych, taki mały klucz, średni i większy, sto dziewiętnaście złotych. Mały kluczyk ma rozmiar od siedem do piętnastu milimetrów, czyli mniej więcej takie śruby, nakrętki możemy tym kluczykiem odkręcać, przykręcać. Średni kluczyk ma zakres od dziewięciu do dwudziestu pięciu milimetrów, a duży ma od piętnastu do trzydziestu pięciu milimetrów. Dodatkowo mamy torbę do przechowywania, tarczę marki Parkside Performance F I sto dwadzieścia pięć milimetrów, trzy warianty do wyboru, do metalu, gresu, kamienia. Obok zestaw wierteł diamentowych, również Parkside Performance, ściski stolarskie. Bardzo dużo narzędzi marki Parkside Performance tym razem. Ciekawe narzędzia. Najciekawsze to oczywiście ta grzechotka oraz laser krzyżowy. No ze względu na to, że to po prostu jest nowość. Za sześćdziesiąt dziewięć złotych mamy spodnie robocze, ogrodniczki. Do wyboru mamy trzy kolory. Od pięćdziesiąt do pięćdziesiąt osiem rozmiar. Wzmocnienia na kolanach.
Wózek transportowy o pięćdziesiąt złotych taniej, sto czterdzieści dziewięć złotych, pięć lat gwarancji. Dwa w jednym, możemy go po prostu rozkładać i jechać na czterech kołach lub na dwóch. Podeszwa odporna na przebicie i z wysokogatunkowej, wytrzymałej skóry i materiału tekstylnego. Rozmiary od czterdziestu jeden do czterdziestu sześciu. Jedna para dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Także to wszystko w tym katalogu. Dziękuję Wam za uwagę. Są tu fajne narzędzia marki Parkside Performance, tak jak szlifierki, wiertareczka, grzechotka, laser krzyżowy, akumulatory. Dosyć sporo tych obniżek mamy. Także dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, cześć. Zapraszam na kolejne filmy. Hejka.